W niedalekiej przyszłości w Niemczech istnieje firma biotechnologiczna o nazwie IN, która oferuje procedurę medyczną, która może odebrać czas z życia i przenieść go do ciała innej osoby, o ile są one kompatybilne. Dzięki tej technologii osoby potrzebujące pieniędzy mogą sprzedać tyle lat swojego życia, ile chcą, przez co ich ciała szybko się starzeją. Natomiast osoba, która kupuje czas, odzyskuje młodzieńczy wygląd, co oznacza, że bogaci ludzie są prawie nieśmiertelni. Zwykle tylko biedni ludzie, którzy desperacko chcą poprawić swoje warunki życia, zgadzają się sprzedać swój czas, chociaż IN zawsze promuje to jako wybór i darowiznę. W tej przyszłości jest duża liczba migrantów i osób ubiegających się o azyl i jest to jedyny sposób, w jaki muszą zarabiać na życie. Firma dba o honorowanie naukowców, artystów i celebrytów z czasem. A ostatnio do listy dodano laureatów Nagrody Nobla. Najlepszym menadżerem darowizn IN jest Max, który chodzi po okolicy, przekonując ludzi do sprzedawania swojego wieku. Dziś rozmawia z synem z rodziny migrantów, mówiąc nastolatkowi, że bardzo by mu się przydało sprzedanie 15 lat swojego życia. Aby go przekonać, Max wyjaśnia, w jaki sposób sprzedał 5 lat swojego życia, aby pozwolić sobie na studia. Wskazuje również, że szanse na to, że jego rodzina w końcu zdobędzie dokumenty prawne, aby żyć w pokoju, są prawie zerowe, ale te pieniądze mogą im pomóc otworzyć firmę. Cała ta manipulacja załatwia sprawę Maxowi. Kiedy wraca do budynku firmy, Max zakłada płaszcz przeciwdeszczowy, aby rozprawić się z protestującymi na zewnątrz, którzy rzucają rzeczami w każdego przechodzącego pracownika. Wiele osób jest przeciwnych technologii IN, ponieważ zwiększa społeczne i ekonomiczne dysproporcje w społeczeństwie. W środku Max bierze udział w specjalnej ceremonii, podczas której otrzymuje nagrodę za bycie najlepszym agentem roku. Następnie założycielka firmy Sophie Faisen wygłasza wielkie przemówienie na temat znaczenia ich pracy. Tymczasem w jednej z klinik IN pacjenci mają spokojny dzień, gdy nagle mężczyzna przebrany za pracownika wyciąga broń i strzela do grupy ludzi w pokoju, po czym maluje ścianę symbolem A i ucieka. Jest z grupy Adam, która ma być organizacją przeciwną Aeonowi. Wykorzystują działania terrorystyczne, aby zatrzymać firmę i zabijać ludzi w imię ratowania społeczeństwa. Później Sophie wraz ze swoimi strażnikami Kają i Nowakiem oglądają wideo przesłane przez przywódczynię Adama Lilith. Kto obiecuje więcej chaosu nadchodzi. Max wraca do domu i wraz z żoną Eleną przygotowuje specjalną kolację, aby uczcić swoją nagrodę. Jeszcze nie zapłacili za mieszkanie, ale ich marzeniem jest mieć dzieci, więc przed jedzeniem przez chwilę się rozbrykają. Następnego dnia para jedzie odwiedzić rodziców Elini. Jej tata żartuje, że być może kupił sobie kilka dodatkowych lat. Ale bardzo wyraźnie jest pasywno-agresywny i okazuje pogardę dla pracy Maxa, co uważa za nieetyczne. Elaine przerywa, zanim kłótnia się nasili, ale podczas jazdy do domu Max życzy sobie, żeby go broniła, zamiast być irytująco neutralna. Kiedy para wraca do swojego budynku, są zszokowani, gdy odkrywają, że ich mieszkanie płonie. Nie tylko stracili cały swój dobytek, stracili też wszystkie pieniądze, bo to było w domu.
Kiedy udają się do firmy ubezpieczeniowej, odkrywają, że nie pokryją tego incydentu, ponieważ raporty wskazują, że pożar wywołała świeca, co jest postrzegane jako zaniedbanie. Elaine przysięga, że zawsze gasi wszystkie świece przed opuszczeniem lokalu, ale to oficjalny raport i nic nie mogą na to poradzić. Co gorsza, Max dowiaduje się, że aby otrzymać pożyczkę z banku, Elaine ofiarowała 40 lat swojego życia jako zabezpieczenie, o czym nigdy mu nie powiedziała. Max próbuje zamiast tego zaoferować swoje własne lata, ale zostaje odrzucony, ponieważ nie ma dla niego odpowiednich odbiorców. To dezorientuje Maxa, ponieważ przekazał darowiznę w przeszłości, ale najwyraźniej odbiorca niedawno zmarł. Kiedy opuszczają firmę ubezpieczeniową, gliniarze aresztują Elenę, aby uniemożliwić jej ucieczkę z kraju. Max przysięga, że zdobędzie pieniądze na opłacenie banku w inny sposób i idzie do Sofii, aby wyjaśnić swoją sytuację, zmuszając Sofii do obietnicy, że zobaczy, co da się zrobić. Później Sophie spotyka się z akcjonariuszami firmy, którzy są zmęczeni marnowaniem zasobów na sprawdzanie zgodności DNA, ponieważ oznacza to, że niektórzy ludzie mogą nigdy nie mieć szansy na kupienie kilku dodatkowych lat, a predyspozycje genetyczne i tak są bardzo rzadkie. Nazywają Sophie zbyt stronniczą. Kilka dni później prawnik Maxa informuje go, że nie ma żadnych wiadomości od Sophie i że ignoruje ich telefony. Nie mając innego wyboru, Max udaje się do kliniki i próbuje odwiedzić Elenę, ale mówią mu, że musi poczekać do zakończenia zabiegu. Tracąc rozum, Max biegnie do innych pokoi, aby spróbować dotrzeć do swojej żony, ale zostaje pokonany przez Kaję i jej zespół. Tymczasem Elaine przygotowuje się do zabiegu. Słysząc, jak prawnik czyta umowę, w końcu pęka i zaczyna walczyć z lekarzami, ale dostaje zastrzyk, który ją usypia, a potem zostaje podłączona do maszyny, która przenosi 38 lat do osoby w innym pokoju, której twarz jest ukryty. Potem Max zabiera Elenę do domu, ale ona nie mówi ani słowa. W ciągu następnych dni ciało Elini zaczyna szybko się starzeć. Aż wygląda jak starsza kobieta i ledwo może znieść patrzenie na siebie w lustrze. Relacja Maxa i Elini staje się bardzo kwaśna i chociaż Max próbuje pocieszyć i wspierać Elenę, staje się bardzo odległa. Pewnego ranka Max zostaje wezwany do firmy i dowiaduje się, że dostał awans, który obejmuje podwyżkę pensji, ale teraz jest to bezużyteczne. Wściekły, Max biegnie, aby spróbować porozmawiać z Sophie, ale Kaye powstrzymuje go przed podejściem zbyt blisko. Sophie ignoruje go i wsiada do samochodu, chociaż Max zauważa, że zaczyna wyglądać młodziej. Później w domu, Max jest przywiązany do Elini, przysięgając, że nadal ją kocha, ale Elaine myśli, że to szkoda i każe mu zostawić ją w spokoju. Po odejściu Maxa Elaine zaczyna odczuwać dziwny ból w brzuchu i pędzi do wanny, gdzie zaczyna krwawić. Tymczasem Max idzie na spacer i na piwo do parku, gdzie zaczepia go dziewczyna sprzedająca nielegalne cholewki. Max szybko ją zbywa. Kilka godzin później Elaine jest w szpitalu z powodu bólu. Max dotrzymuje jej towarzystwa i jest zszokowany, gdy dowiaduje się, że przed zabiegiem Elaine była w ciąży, a dzisiejsze krwawienie było poronieniem, ponieważ to stare ciało nie może mieć dzieci. Zmęczona tym niezręcznym życiem, jakie wiodą, Elaine każe Maxowi zabrać ją do domu jej rodziców.
gdzie od teraz będzie mieszkać. Załamany Max obiecuje znaleźć sposób na odwrócenie procedury, ale ojciec Elini zbywa go, przypominając mu, że jest to system, który pomógł stworzyć. Desperacko szukając rozwiązania, Max znajduje dziewczynę w parku i podchodzi do niej, by zażądać informacji, wiedząc, że dziewczyna dostała swoją procedurę skądś nielegalnie, ponieważ Ian nigdy nie spłodziłby dzieci. Dziewczyna daje mu specjalny kontakt, do którego później dzwoni Max i dowiaduje się o podziemnej grupie, która przeprowadzała operację przeszczepów wieku w sąsiednim kraju Litwie. Kazano mu odebrać telefon z palnikiem i fałszywe paszporty w zacienionej okolicy i że musi skontaktować się z odbiorcą, który otrzymał czas Elini. Potem Max ukrywa się w hotelu i planuje porwać Sophie, ponieważ jest pewien, że jej młodość i odmowa mu pomocy nie była przypadkiem. Przez kilka następnych dni podąża za Sophie, aż pewnego popołudnia znajduje swoją szansę, gdy widzi ją samą na cmentarzu bez strażników. Po ukryciu twarzy podchodzi do wyglądającej teraz młodo Sophie, która zaczyna krzyczeć o pomoc i ucieczkę. Max szybko ją dogania i paraliżuje ją, aż traci przytomność, a następnie maluje literę A na grobie, aby wyglądało na to, że zrobiła to grupa Adama. Potem Max idzie odebrać Elenę z jej miejsca pracy, prosząc ją, by mu zaufała. Razem udają się do opuszczonego budynku, w którym trzyma nielegalną furgonetkę, a Sophie jest związana, ale Elaine myśli, że to szaleństwo i dochodzi do kłótni. Max przekonuje ją, by poszła z nami, kiedy wspomina, że to jedyna szansa na odbudowanie ich życia i założenie rodziny. Na cmentarzu Keje i Nowak badają sytuację, a Nowak wykorzystuje materiał z kamer bezpieczeństwa, aby wyśledzić samochód, którego używał Max. Wszystko zostało kupione za pomocą fałszywego konta, ale Nowak śledzi wszystkie zakupy, dopóki nie wyśledzi pierwszego z prawdziwego konta Maxa, więc teraz będą go szukać. Nowak zastanawia się, czy wezwać policję, ale Keje odmawia. Zanim docierają do opuszczonego budynku, pary już nie ma. Podczas gdy Elaine i Max udają się do portu, Keje i Nowak przygotowują nową operację, aby ich złapać, tym razem z pomocą policji. Nowak wyjaśnia, jak para się poznała. Max został przydzielony Elenie jako jej kierownik do spraw darowizn, ale w trakcie dokonywania sprzedaży zakochali się w sobie i wzięli ślub. Nowak przyznaje, że współczuje zdesperowanym ludziom, ale Keje wyzywa go i wyjawia, że tak naprawdę ma 64 lata. Nie lubi modyfikować swojego ciała w ten sposób, ale robi to dla pracy, ponieważ wiele zawdzięcza Sofii. W porcie Maxowi i Elenie udaje się bez większych problemów dostać na statek, ale zostają złapani przez kamerę bezpieczeństwa, a Nowak poznaje ich lokalizację. Co kilka godzin Max sprawdza Sofii i przynosi jej jedzenie i napoje. Jest przetrzymywana w pudle z wanną, udając ładunek. Wieczorem para obserwuje szczęśliwą rodzinę i ma nadzieję na własne dziecko w przyszłości. Nagle dziecko wspomina o dziwnych światłach na brzegu, a Max i Elaine wychodzą i odkrywają, że na Litwie czeka na nich policja. Myśląc szybko, Max postanawia wykorzystać rodzinę na swoją korzyść. Kiedy gliniarze zaczynają sprawdzać wszystkie samochody opuszczające statek, wyjeżdża furgonetka Maxa, ale to ojciec rodziny prowadzi ją pod groźbą Maxa. Udaje dostawcę przewożącego wannę, ale policjanci nabierają podejrzeń, ponieważ wygląda na bardzo zdenerwowanego. Proszą o pokazanie tyłu furgonetki, gdzie Sophie i Elaine ukrywają się w wannie.
Policjanci patrzą na pudełko i żądają, aby mężczyzna je całkowicie otworzył, a kiedy biedak się waha, pytają go, dlaczego jest taki zdenerwowany. Przez słuchawkę Bluetooth podłączoną do jego telefonu Max mówi facetowi, żeby powiedział, że jest zdenerwowany, ponieważ nigdy wcześniej nie był trzymany na muszce. Dowódca operacji zauważa, że jego oficer niewłaściwie obchodzi się z bronią i puszcza kierowcę, aby uniknąć wezwania za niewłaściwe zachowanie. Wtedy żona przyjeżdża swoim samochodem z dzieckiem, podczas gdy Max jest ukryty z tyłu z dzieckiem trzymanym na muszce. Policjanci nie widzą w niej nic złego i pozwalają jej przejść. Oba pojazdy zatrzymują się później przy drodze i rodzina ponownie się łączy, ale zanim ich wypuści, Max niszczy ich telefony i strzela w jedną z opon ich samochodu. Widząc płacz dziecka, Elaine czuje się winna. Następnie para wyjeżdża furgonetką z Sophie wciąż związaną w wannie. Kilka godzin później zatrzymują się na środku drogi, żeby Sophie mogła opróżnić wiadro na siusiu, ale teraz, kiedy może mówić, wyjaśnia, że nie jest Sophie, tylko jej córką Marii. Jej matka przeszła procedurę. Max nie wierzy jej i szuka informacji w internecie, która mówi, że Sophie miała tylko jedną córkę, która zmarła przed wiekami i której grób odwiedzała na cmentarzu. Marii wyjaśnia, że właśnie po to, by uniknąć uwagi prasy, trzymano ją z dala od światła reflektorów. Ale Max jej nie wierzy i zabiera ją z powrotem do wanny. Jednak Elaine zaczyna mieć wątpliwości. W końcu znajdują opuszczony hotel i postanawiają spędzić tam noc. Marie może wychodzić i upiera się, że nie jest Sophie, wyjaśniając, że tak naprawdę nienawidzi pracy swojej matki, ponieważ jest nieetyczna i że jest po stronie pary. Elaine zaczyna kłócić się z Maxem, który wciąż jej nie wierzy, a on zwraca uwagę, że nawet jeśli historia jest prawdziwa, Marie nadal powinna pasować do Elini, ponieważ ma to samo DNA, co jej matka. Elaine jest przerażona tym, że Max chce wykorzystać dziecko i wychodzi z pokoju. Marie prosi o prysznic, więc Max zabiera ją do łazienki. Podczas gdy Marie wyjaśnia, że Sophie wynalazła metodę przeszczepu wieku, próbując wyleczyć swoją siostrę, Max odwraca się, aby mogła się zmienić, a Marie wykorzystuje tę szansę, by go uderzyć i uciec. Marie natychmiast biegnie do lasu, gdzie jest ciemno i nie ma zasięgu telefonu, który ukradła. Zauważa w pobliżu światło, co oznacza, że jest ścigana, więc spieszy się, ale kiedy ma zamiar przejść przez coś, co myśli, że to duża kałuża, okazuje się, że jest to głęboka dziura i zaczyna tonąć. Marie próbuje złapać się zwalonego drzewa i nie ma innego wyjścia, jak tylko krzyczeć o pomoc. Na szczęście światło okazuje się być Eleną, która szybko pomaga jej się wydostać. Kobiety wracają do hotelu i Marie może wreszcie wziąć prysznic. Kiedy zdejmuje ubranie, Elaine zauważa, że nie ma blizn po zabiegu, co oznacza, że naprawdę jest Marie. Elaine mówi o tym Maxowi, ale on wyjaśnia, że skóra prawdopodobnie zregenerowała się podczas zabiegu i przypomina Elenie, że robi to, aby mogli mieć dziecko. Mówi Elenie, że zasługuje na coś lepszego i całuje ją, co następnie przeradza się w rozbrykanie, podczas gdy związana Marie słyszy ich z wanny. W międzyczasie Nowak mówi Kai, że znalazł miejsce pobytu pary i szykują się do ich pościgu. Kilka godzin później Elaine i Max zostają nagle obudzeni przez kilku mężczyzn celujących w nich z broni. To grupa Adama, która zabiera broń Maxowi, zanim Lilith się ujawni. Potwierdza, że dziewczyna to Marie, a nie Sophie, a następnie zabiera trio do opuszczonego budynku, gdzie ujawnia całą prawdę. Sophie szukała starszego dawcy na swój własny użytek, a tą osobą była Elaine.
Firma wysłała Maxa, ponieważ był ich najlepszym menedżerem darowizn, ale zamiast sprawić, by Elaine przekazała darowiznę, oboje zakochali się w sobie i ostatecznie pobrali. Kiedy Sophie potrzebowała darowizny, celowo spaliła ich mieszkanie i zabiła zapałkę Maxa, aby uniemożliwić mu przekazanie niektórych swoich lat. Kiedy Max oskarża Lilith o bycie mordercą, Lilith daje Elenie pistolet z tylko jedną kulą, mówiąc jej, żeby zabiła Marie lub zakończyła sprawę dla siebie. Elaine nie ma odwagi zrobić żadnego z nich i upuszcza broń, co powoduje, że Lilith zwraca uwagę, że wszyscy są pacyfistami, kiedy są zmuszeni do samodzielnego odbierania życia, ale nie mają problemu z pozwoleniem lekarzom na zrobienie tego samego w ich imieniu. W tym momencie telefon Maxa otrzymuje lokalizację nielegalnej kliniki, która będzie ważna przez 6 godzin. Jeśli nie chcą przegapić spotkania, para będzie musiała pomóc Lilith zabić Sophie. Kiedy Keje otacza budynek swoim zespołem, Max wychodzi, udając, że nie ma z nimi Adama. Mówi zespołowi, że tylko Sophie może wejść do środka i że jeśli ktokolwiek inny spróbuje wejść do budynku, Elaine zastrzeli Marii. Pojawia się młodo wyglądająca Sophie i akceptuje warunki, ale zanim może wejść, Keje zastanawia się, skąd Max wiedział, że Sophie jest z nimi. Zdaje sobie sprawę, że to pułapka i nagle Nowak wyciąga broń i strzela do Sophie, przewracając ją. Keje natychmiast zabija Nowaka, a ze wnętrza budynku grupa Adama otwiera ogień do drużyny Sophie. Max wpada z powrotem do hotelu, tylko po to, by upaść, gdy obok niego coś eksploduje. Po uniknięciu kilku strażników zostaje złapany przez buntownika, ale po wymianie kilku ciosów udaje mu się go znokautować. Następnie Max chwyta Elenę i Marie i ciągnie je do garażu, aby uciec. Podczas gdy Max próbuje uruchomić samochód, Marie ujawnia, że wzięła pistolet i próbuje zastrzelić Elenę, ale nie ma w nim kul. Elaine jest rozczarowana, że Marie ją zabije po tym, jak odmówiła zastrzelenia jej, więc chwyta Marie i uderza głową o samochód, aż traci przytomność. Następnie trio ucieka samochodem, podczas gdy Keje sprawdza telefon Nowaka i odkrywa, że był w kontakcie z rebeliantami, ponieważ przez cały czas był częścią grupy Adam. Kilka godzin później Max wyznaje, że nie chce nic robić Marii, ponieważ nie chce stać się jak Lilith. Jednak Elaine ma dość i wyrzuca Maxa z samochodu, grożąc, że zakończy to dla siebie. Po odejściu Maxa Elaine jedzie aż do nielegalnej kliniki, gdzie Marie jest ciągnięta wbrew jej woli i procedura zostaje zakończona. Tymczasem Max błąka się po okolicy, a kiedy widzi autobus pełen imigrantów, podąża za nim, by dołączyć do obozu dla uchodźców. Następnego ranka Marie zostaje znaleziona idąc ulicą przez kierowcę ciężarówki, który zabiera ją z powrotem do miasta. Chwilę później spotyka się ponownie z Sophie, która żyje i ma się dobrze, ponieważ miała na sobie kamizelkę kuloodporną. Następnie Keje ogłasza, że rezygnuje, ponieważ jest zmęczona zabijaniem ludzi tylko w interesach. W ciągu następnych dni Marie zaczyna szybko się starzeć. Jednak samolubna Sophie odmawia oddania części swoich lat własnej córce, obiecując, że wkrótce znajdzie dawcę. Kilka miesięcy później Max znajduje Elenę na plaży. Wygląda młodo i jest w ciąży, a do tego ma nowego męża, który się nią zaopiekuje. Kiedy widzi Maxa, nawet nie próbuje z nim rozmawiać.